Hej! Dzisiaj Q and A. Będziemy odpowiadać na Wasze pytania, które zadawaliście na Facebooku i na Instagramie. Jestem Kaśka i jestem szefem kuchni w Boksach Szczęścia.
Mam na imię Monika i w Boksach Szczęścia jestem dietetykiem. Liczę kalorie w Państwa posiłkach oraz dbam o to, aby zgadzało się w nich makro. W takim razie zaczynamy i przechodzimy do pytań.
Czy macie zatrudnioną specjalną osobę do dekorowania dań? W innych cateringach nie, spotyk- nie spotkałem się z układaniem kwiatków czy połówek truskawek. Nie mamy zatrudnionej osoby do dekorowania naszych diet, ponieważ y, jest to czynność, którą wykonuje y, kucharz po ułożeniu posiłku. Zawsze sprawdzamy na samym końcu, czy nie brakuje jakiegoś składnika i wtedy po prostu dekorujemy, ponieważ dekoracja jest bardzo ważna, bo jeżeli przyjeżdżają do Państwa nasze diety, otwieracie, to oko się cieszy, a wiadomo też, że oko je pierwsze.
Czy układacie dietę dla Hashimoto, niedoczynność tarczycy? Dieta tarczycowa jest to dieta, w której podstawą jest farmakoterapia, natomiast samożywienie ma wspomóc prawidłowy przebieg procesów metabolicznych i dieta w niedoczynności tarczycy powinna być uregulowana, zbilansowana i właściwie ona nie odbiega od, zaleca-, od zaleceniami od rekomendowanej diety w ramach zasad prawidłowego żywienia. I patrząc na składniki, których my używamy w naszych dietach i w boksach szczęścia, mogę powiedzieć, że mimo że ta dieta nie jest zindywidualizowana, to jednak przy tym schorzeniu będzie dla Państwa również odpowiednia.
Na jakim oleju smażycie?
Nie każdy tłuszcz dobrze znosi wysoką temperaturę i aby wybrać ten odpowiedni, należy zwracać uwagę na jego temperaturę dymienia, a także na zawartość kwasów tłuszczowych w danym oleju, tych nasyconych i tych jednonienasyconych. I tłuszcze, które wybieramy, właśnie są odpowiednie do tego, aby poddawać je wysokim temperaturom.
Staramy się jak najmniej smażyć. Jeżeli smażymy nasze potrawy, używamy y, oleju rzepakowego, oleju lnianego i tłuszczu kokosowego.
Dlaczego dania są takie smaczne?
Nasze dania są takie smaczne, ponieważ przygotowują je dla Państwa ludzie bardzo szczęśliwi, weseli, z wielką pasją kulinarną, z wielkim zaangażowaniem, abyście i Państwo byli szczęśliwi. <laughs>
Czy mam możliwość zamieniania składników w diecie, jeśli któreś mi nie smakują? Otóż, proszę Państwa, mamy trzy rodzaje diet. Dietę standardową, wege i wege fish. Niestety nie ma możliwości wymieniania poszczególnych składników w danych posiłkach, ponieważ te posiłki są bardzo dokładnie przeliczane, wszystkie gramatury są rozpisywane i jeśli wymienilibyśmy dany składnik, no to niestety kaloryczność danego posiłku, a także jego makro już by się nie zgadzało.
Dlatego no niestety takiej możliwości nie ma.
Mamy trzy diety i każdy znajdzie coś dla siebie.
Zmieniłam dietę na boksy szczęścia, ale nadal mam problem z aktywnością fizyczną. Mam siedzący tryb życia. Czy uda mi się schudnąć? Odchudzanie to w siedemdziesięciu procentach zdrowa dieta. Dlatego korzystanie jedynie z takiego zbilansowanego cateringu na pewno przyniesie efekty, aczkolwiek zalecamy również aktywność fizyczną, która zdecydowanie wspiera walkę z nadprogramowymi kilogramami.
Mamy takie przypadki, że jedząc nasze boksy szczęścia chudli, mimo że prowadzą y, siedzący tryb życia. Następne pytanie. Jak przygotowujecie desery i jakich zamienników używacie, że nazywacie je fit?
Nasze desery są fit, ponieważ przede wszystkim rezygnujemy z białego cukru, który nie bez powodu nazywany jest białą trucizną. Biały cukier jest przyczyną epidemii otyłości, powoduje nadciśnienie, powoduje miażdżycę, powoduje też próchnicę zębów, także wpływa negatywnie na pracę jelit i mając na uwadze Państwa zdrowie, przede wszystkim usuwamy ten składnik z naszych deserów, a czym go zastępujemy, opowie Wam Kasia.
Biały cukier zamieniamy miodem, ksylitolem, owocami suszonymi, owocami świeżymi. Do naszych deserów nie używamy mąki pszennej. Zamieniamy ją mąką żytnią, orkiszową, owsianą.
Mąki te mają niższy indeks glikemiczny, a także więcej błonnika, witamin i minerałów.
A więcej na ten temat opowiemy Wam z przyjemnością w następnym odcinku, który ukaże się niebawem. Proszę, degustacja.
Macie pyszne ryby. Kto jest Waszym dostawcą?
Otóż nasze ryby kupujemy świeże. Świeże filety łososia norweskiego, świeży pstrąg łowiony w tutejszych stawach. Nasze ryby wędzimy w jednym z naszych oddziałów w krainie jezior. Jakie dania serwujecie w boksach dla dzieci? Są, są to obiady z kaloryczności tysiąc pięćset z diety standardowej, czyli mięsnej.
Kaloryczność, jaką powinny spożywać dzieci i młodzież, jest wbrew pozorom wysoka, ponieważ młodzi ludzie potrzebują dość dużej liczby kalorii, a także wszystkich składników odżywczych po to, by zdrowo rosnąć i się rozwijać.
Jest taka mentalność, że dziecko je monotonnie frytki, frytki, naleśniki, pierogi, parówki na obiad, tak? Bo innego, w ogóle nie tyka warzyw, nie tyka zieleniny, a gdzie no powinno konsumować takie, taką żywność, ponieważ przyda mu się to w życiu dorosłym. Nie ma żadnych wynalazków typu, że dziecko tego nie zje, wręcz przeciwnie, ma warzywa, ma łączenie różnych sosów z mięsem, przecież mamy mięso chudziutkie, tak? W dietach nie mamy żadnych tłustych
No, jedzenie tak różnorodnych smaków jest wyrabianiem już zdrowych nawyków żywieniowych na przyszłość.
żywieniowych.
Także dieta dziecka również powinna być zróżnicowana i zawierać y, wszystkie produkty.
Skąd macie dostawy owoców i warzyw?
Współpracujemy z dostawcą warzyw i owoców od wielu lat. Mamy do niego ogromne zaufanie. Przyjeżdżają do nas trzy razy w tygodniu i mamy możliwość przebrania i wybrania tych najlepszych. Ojejku, daliśmy radę, proszę Państwa, odpowiedzieć na Wasze bardzo trudne pytania. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że je zadaliście.
Jeżeli pojawią się jeszcze jakieś pytania, jeżeli będziecie Państwo chcieli się jeszcze czegoś dowiedzieć.
To jesteśmy do Państwa dyspozycji w następnym odcinku. <laughs> Czy nagraniu, nie wiem.
I teraz wchodzi wodzianka.
Wodzianka. <laughs> Brawo!
Jezu!